Szkoła Przysposabiająca do Pracy w Zespole Placówek w Łukowie. Witamy wszystkich zainteresowanych naszą placówką. Zapraszamy do niej uczniów, którzy ukończyli szkołę podstawową i posiadają orzeczenie poradni psychologiczno-pedagogicznej o potrzebie kształcenia specjalnego. Nasza szkoła jest dedykowana uczniom niepełnosprawnym intelektualnie w stopniu umiarkowanym i znacznym oraz z niepełnosprawnością sprzężoną. Każdy uczeń, zgodnie ze swoimi zainteresowaniami i potrzebami, może uczestniczyć w zajęciach kulinarnych, gospodarstwa domowego, wytwarzania przedmiotów dekoracyjnych, prac biurowych, a także prac remontowych. Zapraszamy teraz do obejrzenia materiału zdjęciowego, który jest niewielkim wycinkiem tego, co robimy na co dzień. Zapraszamy do obejrzenia i odwiedzenia nas w realu.